Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule, w bonusowym odcinku do tysiąc sześćset czwartego odcinka, w którym to nie było dripu, ze względu na to, że cały odcinek był nagrany, zmontowany, złożony i w tym momencie mi się przypomniało, że drip jest jutro. Jest takie, no dobra, mogę albo to rozbebeszyć, albo wstawić ten odcinek, wstać jutro rano i nagrać bonusik tam na szesnastą z dripem właśnie, gdzie porozmawiamy też o rzeczach, które podziały się w Honkai Star Railu i parę bonusów. Więc uznałem, że to jest lepsza opcja. Zresztą jutro znów jest drip. Jutro widzimy się nie na tym samym, bo jutrzejszy odcinek będzie nagrany już tak, żeby domontować rzeczy i wstawić, dlatego też dla wspierających pojawi się chwilkę później, na ostatnią chwilę bardziej, na spokojnie, na spokojnie tam zajmiemy się Iansan, ale teraz przeskoczmy do Varessy. A Varessa jest, y, jaka jest, <laughs> jak każdy widzi. Jak to było? Koń jaki jest, każdy widzi, to tu jest y, krowa jaka jest, każdy widzi. To jest to, o czym gadaliśmy w minionych dniach. Postać, jeżeli chodzi o model, ma bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o to, co na ten model zostało wrzucone, to no absolutnie mi to nie pasuje do Genshina. Ani kolory, ani te elementy części stroju, całej reszty. No z mojej perspektywy jest to zmarnowany potencjał, bo z tego modelu można wykręcić bardzo dużo. Ryzyko, jakie ja widzę, jest w tym, że to jest postać, która ze względu na wiele elementów może nie sprzedać się najlepiej, albo wręcz przeciwnie, rozbić skarbonkę. Jeżeli nie sprzeda się najlepiej, no to wtedy pozostaje ryzyko natury takiej, że HoYo może uznać, że ludzie nie chcą więcej postaci na takim modelu, więc będzie tego mniej, co by mnie prywatnie bardzo zabolało, bo chciałbym zobaczyć coś fajnego zrobionego z tym modelem, znaczy ciekawszego, bo tutaj poszliśmy totalnie w stereotypy bardzo, bardzo, bardzo mocno. Ja wiem, że to jest coś, co Japończycy lubią, więc to jest konkretnie pod japońskiego odbiorcę, to ma się tam sprzedać, ale fajnie by było, gdyby się sprzedało w no, no, Honkai Star Railu albo w Zenless Zone Zero, bo do Genshina mi to prywatnie nie leży. Twoja opinia na dole w komentarzu, bo czytając komentarze właśnie mam wrażenie, że, że z dużą ilością osób jestem blisko, myślimy podobnie, że to jest fajne, ale nie w tym miejscu, nie ta gra. Chcę tego typu postaci. Zaraz zresztą pokażę, a może już w tym momencie wam wkleję tutaj, przez Gurglina jest podesłana przeróbka wizualna, jakby ta postać mogła wyglądać, co by można z nią było zrobić, jakby ją połączyć wizualnie z taką Xilonen czy cokolwiek, bo to bardziej w tą mańkę uderzamy. Też Gyaru motywy niby, też opalenizna tutaj wrzucona i tak dalej do blond włosków, ale te kolory stroju, te zmiany w tym momencie dla mnie to zaczyna grać i jeszcze brakuje jednej rzeczy, tam brakuje butków. W zależności od tego, co by zrobili z nogami, z butami, to mogłoby dużo, dużo lepiej albo dużo, dużo mniej grać. Swoją drogą fajne nawiązanie, ja tutaj widzę podobieństwo do butów Shadowa? Sonika, nie? Więc on uderza w tamtą mańkę, a tutaj zamiast biało-czarno-czerwonych rzeczy mamy biało ciemno-szare, czy tam brązowawe, czy jakieś i różowe, czy łososiowe. No nic, postać jak najbardziej ciekawie wygląda, z tym, że ja tutaj bardzo mało genshinowego vibe'u czuję, no ale to jest, to jest yy, cały Natlan, cały Natlan tak mam, to nihil novi, nazwijmy to w ten sposób. Co to jest Varessa? Tytuł Strength in Serenity, Stalwart Warrior and Orchard Owner from the Collective of Plenty, właśnie Collective, wczoraj nie mogłem sobie tego słowa przypomnieć. Elektro i konstelacja to jest Maskara Lukta to...
Okej, no nie skomentuję, nie skomentuję tego. Coś tutaj do dorzucenia. No, bo... Powtarzam cały czas jedno, mam wrażenie, że to jest niespełniony potencjał i scrollując w dół jest pół roku niespełnionego potencjału z mojej perspektywy, więc dajcie znać, co myślicie na ten temat, daj znać, czy ci to podeszło, daj znać, czy ci przeszkadza model, czy ci przeszkadzają kolory, czy wręcz przeciwnie, wszystko gra jest fantastyko i będzie rolowane. Mamy też takie osoby, trzymam kciuki i już wysyłam szczęście za wasze trafienia, za wasze rolki, no bo to jest postać, która może się podobać, ona ma ten potencjał standardowo odkryte te osobno rączki, osobno mm, reszta body, więc tak, musi być fanserwis dla Chińczyków i dla Japończyków pełną gębą z każdej strony. Plasterek, zawsze mi się podobały te koncepcje, więc jestem na tak, podobało mi się to u Xiangling, podoba mi się to dalej. Zresztą ma na tej samej nóżce, na której Xiangling ma na skinie, bo normalnie Xiangling ma na prawej nodze, a na lewej ma w wersji skin. I jeszcze iksik na głowie, więc jak najbardziej na tak. Czy ona ma plaster na rogu? <laughs> Ona ma plaster na rogu. Dobra, przeskoczmy może dalej. Może dalej przeskoczmy do klasyka gatunku, którym jest w tym momencie. Uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jak ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc dziś zajmiemy się jakby jedną rzeczą do Varessy konkretnie. Pozwolicie, że ja obrócę kamerę, żeby nie widzieć tego podska- podskakującego podskakiwacza, bo mnie rozprasza i irytuje. Was zapewne też, jeżeli nie traktujecie tych odcinków jako podcast, ale mamy podsumowanie przez naszego człowieka, co powinno być na Varessę, jeżeli chcecie się zacząć przygotowywać i ją składać. Więc potrzebujemy fioletowych kryształków, zresztą widzicie tą grafikę oczywiście na tym, ale potrzebujemy jeden malutki, dziewięć tych sliwerków większych i dziewięć tych jeszcze większych tych takich kryształów i tych pełnych takich oszlifowanych gemów sześć. sto sześćdziesiąt osiem kwiatków odpowiednich z Natlanu, rzecz jasna, i ząbki Saurian. To jest coś, co muszę zacząć farmić, bo mi brakuje do postaci. Zauważyłem, że to nie wpada tak samo z siebie, jak niektóre przedmioty, że zawsze mam. Nawet się nie zastanawiam, nawet nie wiem skąd są, bo automatycznie mi wpadają, to tutaj tego mi brak. O dziwo. Ale też z drugiej strony jakoś nie orałem tych Saurian strasznie bardzo mocno, więc zacznę je wyrzynać, wybijać. Może czaska przyjdzie postrzelać w moim kierunku. Może. trzydzieści sześć małych ząbków, dziewięćdziesiąt sześć większych i sto dwadzieścia dziewięć tych takich w pełni wypasionych. czterdzieści sześć tych ognistych cuśków i te szaliczki do rozwijania talentów i bajer z nimi jest taki, że to są te, nie wiem jak to nazwać, to jest jakaś żaba, co, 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 co to w ogóle jest? Raczej je mam, raczej je mam. Inna kwestia, jak one się nazywają, to jest Teachings of Conflict. A to jest takie coś, ja...
Znaczy przesunę w dół, ja myślałem, że tam jakaś żaba czy coś takiego siedzi, a to jest jakiś płomień, tak kwiat ognisty czy coś takiego. Mam tego niewystarczająco dużo, <laughs> bardzo niewystarczająco dużo, no bo brązowych nam trzeba dziewięć sześćdziesiąt trzy niebieskie i sto czternaście złotych. Zwyczajowo tych najtrudniejszych do wyfarmienia bardzo, bardzo, bardzo dużo. osiemnaście dropów z bossa, trzy koronki, jeżeli ktoś chciałby koronować, około czterysta dziewiętnaście szmat z expem i siedem przecinek jeden miliona mory. Więc jeżeli chcecie składać Varessę, to plus minus sporą część rzeczy już możecie zacząć farmić. Jeżeli chodzi o set artefaktów, to docelowo na nią jest ten nowy, który wejdzie w nowej aktualizacji, więc nie ma motywacji, żeby się po to rzucać. Z drugiej strony widzę, że ludzie strasznie narzekają na ten set, że on nie jest dobry, że te stare sety są lepsze, szczególnie dla Xiao, dla Gaminga, dla tych postaci, które już mamy. I jeżeli chodzi o Varessę, to jeszcze nikt się nie wypruł za bardzo. Wydaje mi się, że ten set będzie najlepszy przez to, że no, pod nią jest skrojony, ale ludzie prują się, że no, ten nowy set nie daje rady, jeżeli chodzi o stare postacie, żeby podmienić i podkręcić Xiao jeszcze bardziej, czy tam, nie wiem, zrobić coś z Xianyun, czy cokolwiek. Ja przeskoczyłbym tym mykiem scenicznym do Honkaja Star Raila, o którym ostatnio nie gadaliśmy i nie było live'a z tłumaczenia. Nie dlatego, żeby coś, nie dlatego, żebym po odinstalowaniu Honkaja Star Raila całkiem zlał. Sytuacja była inna, były walentynki, miałem rzeczy prywatne, więc nie byłem w stanie fizycznie być, a że nikt się nie przypominał i nikt się nie pytał, czy będzie, to udawałem, że tematu nie ma i przemilczałem. Z tego co rozumiem, nie był to najpopularniejszy livestream. Tam jakieś zamieszanie z kodami było, że trze- trzeba było być w ogóle na streamie, żeby móc te kody odblokować i dodać sobie. Ogólnie było inaczej tym razem zrobione, więc e, nie wiem, ja streama jeszcze nie widziałem, bo straciłem zainteresowanie, ale następne live'y z tłumaczeniem najprawdopodobniej będą bez większych zmian, tylko ja będę coraz mniej na bieżąco. Przy okazji przypominam, że te wszystkie fajne nakładeczki i tak dalej to są rzeczy, które są w drodze, więc dla fanów PlayStation pięć i Honkaja Star Raila dużo motywów promocyjnych się powinno zacząć pojawiać. Ale mieliśmy tam drip, jak już o dripie mowa, tak i tutaj jest Castorice, która się pojawiła i ludzie się nahypowują i nastawiają na nią strasznie, więc parę ładnych dni temu to wrzucili i wygląda to fantastycznie. Znaczy się, gdyby taką postać w tej wersji, dokładnie to dodali do Genshina, to rolowałbym. To wygląda jak coś z bardziej baśniowej wersji Sumeru, że niby wróżki gdzieś macie coś, no, uderzamy w ten motyw i potrafi przejść w bardzo mroczne motywy, takie klimaty. Jestem jak najbardziej na tak. Jeżeli chodzi o dalsze, to jest kolejna Anaxa. Okej. My name is Anaxagoras. Powiem wam, że podoba mi się. Powiem wam, że moje pierwsze wrażenie, jeszcze biblioteka ukryta za gałęziami, o kurde, jakby te książki musiały zmurszeć. Masakra. Zmurszeć, zmruszeć, zmru... zmurszałe, zmurszeć chyba. Nie używałem nigdy w odmianie tego słowa. Innymi słowy, jest to postać męska, która na pierwszy rzut oka mnie nie drażni i jestem zainteresowany rolowaniem, więc Honkai Star Rail, robisz coś dobrze, przynajmniej na tej prezentacji. Co my tu mamy dalej? Czy były jej urodziny? Nie, jakoś tak. A, to na walentynki były wstawione. O, No mogłem sobie wstawić na miniaturę. Niestety nie wyszło, nie wyszło. Zaraz za tym mamy Tribbie. Tribbie jest, no, Tribbie jest świetna, w ogóle z jej prezentacji chciałem screenshota użyć na miniaturę w Genshinie, ale stwierdziłem, że może nie, może jeszcze nie ten moment, może jeszcze nie ten czas, może jutro, pojutrze pogadamy na ten temat. I ostatni Mydei wjeżdża i ten akurat mnie nie przekonuje, ale on ma dla mnie ogromny vibe Gilgamesha z tego animca. Ja tego animca nie lubię i nie lubię tego animca przez Gilgamesha, nie znoszę tej postaci, po prostu nie toleruję go całym sobą. Nie byłem w stanie oglądać tego animu ze względu na tego gościa, zresztą dla żartu, co jest grane się zbliża, pewnie jutro będzie i w tym, co jest grane, użyłem Artorii na miniaturę i tylko czekam, aż ktoś mi rzuci w komentarzu, dlaczego dałem Artorię, jak nie znoszę animca, nie? Nie znoszę animca przez gościa, który mi się mocno kojarzy z tym. Nie wiem, czy to jest tylko moje skojarzenie, czy wszyscy to mają naokoło, ale jak ja go zobaczyłem, to jest takie kolejny powód, dla którego ja odinstalowuję Honkaia Star Raila, ale czaję, dlaczego to się może podobać, no bo Gilgamesz też jest poniekąd fan favoritem dla wielu, więc to, to, to jest coś, co się może sprzedać. No i też nadchodząca kolaboracja między Honkaiem Star Railem a rzeczami bardziej Gilgameszowymi, chociaż tam zapewne ani Gilgamesza, ani Artorii nie dadzą, przynajmniej ja się nie spodziewam, ale zobaczymy, zobaczymy co będzie, zobaczymy co będzie i tutaj banerowo, nie banerowo, więc Honkai Star Rail też mocno tupnął do przodu. Dajcie znać, czy dalej gracie, dajcie znać, co myślicie na ten temat, a ja bym wam przypomniał, że zostały nam dwa dni, plus dzisiaj oczywiście, konkursu Animowane Legendy. Jeżeli chcecie wziąć udział i pracujecie już nad czymś, to jest idealny moment, żeby zacząć spinać te wszystkie wątki, kończyć motywy i wrzucać, bo nagrody są potężne. Za organizatorem, za foką są nagrody digital, blessingi, battle passy i są nagrody fizyczne od If Anime, zapraszam tam na Allegro. Szerszy wybór, zarówno postaci jak wielkości, poduchy, nie poduchy, a do zgarnięcia w tym konkursie jest mniejsza niż ta, co stoi za mną z Yae Miko i jest na niej Arle. Dla zainteresowanych oczywiście na pierwszym miejscu. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Muriżeżyn. Dziękuję ci za to, że podsyłasz mi tak fajne miejsca, które mogę użyć na bonus odcinku. Jesteś awesome! Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do dzisiaj, to dziś powinien być dzień siedemnasty. Aha, bo nagrywam to z dzisiaj na dzisiaj. I we wspominanym dzisiaj Honkaiu Star Railu również dzień siedemnasty i taśmy są. Nie zapomnijcie również wyjść do plecaka. Tam czeka na was oczywiście Parametric Transformer. cztery dni oczekiwania, aż będzie można to tyknąć. I korzystając z okazji chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i jesteście Twitcher awesome. Na Twitchu widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć na dniach. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże Karędzi wam sprzyja. Miłego, do następnego Wizzu się odmeldowuje i widzimy się jutro na odcinku standardowym z Dripem. Hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Odcinku, który teraz pójdę nagrywać. Taki jest plan.